Witam w kolejnym odcinku Hardmod. To już będzie dziewiętnasty, o się nie mylę. I okej, tak pierwsza rzecz, którą prawdopodobnie słychać, to zmieniłem sposób nagrywania mikrofonu i trochę się miałem nadzieję pobawić ustawieniami, bo ostatnio znalazłem, nie tyle znalazłem, co po prostu zauważyłem pewną zależność w, podczas montażu i chcę to przetestować, więc prawdopodobnie będzie mnie lepiej słychać, mam nadzieję. Ewentualnie problem będzie szum. Jeżeli faktycznie będzie, to usunę, to przestanę tak robić. Ale póki co to zostaje, póki co to będę się tym bawił, tym dźwiękiem. I tak, może do odcinka. I jak widać, pierwsza rzecz. Bawiłem się trochę w... Znaczy, żeby zdobyć trochę drewna, to się trochę bawiłem. Aj, ladże. Lagi są. Dobra, jak widać, trochę tego jest. Z tego zdobywam z tych kilku, nie wiem, ile to jest, z osiem, dziesięć drzew, z pięćset. Zdobywam pięćset pni ponad, więc naprawdę, więc farma się opłaca. Po co mi to było? A to po to, żeby po pierwsze, żeby mieć drewno, sporo drewna mieć w zapasie. Po drugie, ponieważ będę bawił się, znaczy, ponieważ bawiłem się trochę, jak to się nazywa? Jak to się nazywało? Beczkami. Te nederytowe beczki poszły w ruch, żeby naprawić moje problemy. I tak, stonki powiedziałem. To tak, może tym multi narzędzie powiem. To jest moje nowe narzędzie, które używam. Jak widać, nie ma jakichś specjalnych ulepszeń, oprócz niezniszczalności jedenaście. To jest spowodowane tym, że no, cały czas musiałem zmieniać, cały czas kiedy potrzebowałem czy to łopaty, czy siekiery, cały czas musiałem zmieniać, więc sobie odpuściłem. I stwierdziłem, że skoro mogę mieć takie narzędzie, to mam. Proszę bardzo. I to jest powód. Niestety nie będę mógł go bardziej ulepszyć, znaczy oprócz enchantów, ale tak poza tym to ulepszeń nie ma na niego. Trudno, ale okej, okay. Trudno się, trudno się mówi. I tak, pierwsza rzecz, tutaj widać świniaki. I tak, co do świniaków, to e, jeden chyba był tutaj. Został, on się nie mylę. I obawiałem się, że będę musiał za nimi łazić, ponieważ myślałem, że pouciekało mi tutaj daleko, wszędzie, nie wiadomo gdzie. Ja się trochę rozglądałem i nie znalazłem zbytnio w okolicy. Więc się bałem, że będę musiał się martwić. Jednak w łowiec zauważyłem jedną czy dwie świnie i stwierdziłem, biorę stąd. No to wziąłem. Udało mi się przetransportować dwie.
Patrzy się, w sumie to jedną udało mi się przetransportować, patrzę się tutaj, o, jest kolejna. No to wziąłem sobie kolejne, okazało się, że dwie były. I nawet jeszcze jedna się pojawiła, o ile się nie mylę. Czyli tutaj były schowane trzy albo cztery świnie. Tu. I oczywiście, jako że tyle owiec się tu, jak to jest słowo, zgniata, to parę owiec uciekło. No niestety. Parę mi uciekło, ale trudno się mówi. Pozbyłem się, no bo i tak ich dużo jest. To jeszcze trochę bawiłem się krowami, ale jak widać chyba nie brakuje. Co do kurczaków, to po prostu dzięki skillom tym e, ogarnąłem, że mogę zabijać kurczaki normalnie strzelając w nie jajkiem. I tak się okazało, że jak widać, tak się okazało, że wywaliło mi, znaczy wydropiło mi z trzy kurczaki, z czego jeden przeżył, bo dwa pozostałe właśnie tak zginęły. No w sumie tutaj zbytnio się tym nie mam co chwalić, bo tutaj tak tego zbytnio nie używam. Chociaż w sumie już trochę tego mam straconego, tego żarcia, więc trochę przydałoby się zrobić. I tak, kolejna rzecz. Update skill. O, to jest coś, co od dawna sobie zwlekałem i cały czas zapominałem. A chodzi o to. Jako że mam tutaj multum, jak widać czterysta ponad expa, to prawie pięćset, to sobie stwierdziłem, że ulepszę te skille, które w miarę używam. Bo w sumie mogę. I to też nie idzie na level, więc okej. Tutaj nie wiem, co to ma być. Tutaj jest na maksa. Co to jest? Zwiększa szybkość. A niech będzie. Może się przyda. To już mam szybkość wystarczającą, więc to sobie odpuszczę. Co zmniejszy minimalny level potrzebny do coś tam enchantu. E, szczerze nie mam pojęcia, co to znaczy. Tutaj. O, o tym chyba nie wiem, czy to mówiłem, czy coś. Hmm. Jak to się nazywa? Hmm. Hmm. Nie jestem, nie pamiętam, czy to akurat gdzieś pokazywałem. Skąd to jest? Z Endermanów dropi. A dlatego, to dlatego mam przy okazji. Tutaj widziałem jakieś. To co to jest? O, zwierzę. Niech będzie.
Na pierwszy poziom. Hmm, a niech będzie. Czemu nie? Tutaj maksa mam. Tutaj hmm, to w sumie też. Ja już, ja już pływam wystarczająco szybko. Znowu leży. To sobie odpuszczę, bo nie używam. Co to jest? O, tego nie będę robił. Hmm. To może sobie co odpuszczę. Sprawdzę, skąd to się zdobywa, czy to jest oryginalnie. To też sobie odpuszczę. Tutaj jest. O. Ok. To nie wiem, czy to mi się w ogóle przyda. Tutaj nie wiem, czy to coś daje. To mam maksa i tu też maksa. No, a jak widać, to tyle. E, tutaj zaraz będę o tym mówił. Tutaj jak widzicie mam to osiem ustawione. I czy ja o tym mówiłem, czy nie mówiłem, ale wraz z tym to ma ustawiony zakres jakieś chyba pięć albo cztery. Te osiem jest świetne przy zbieraniu właśnie tych drzew. Kompletnie nie ma problemu. I tak, jeszcze co do tego, to to nie przyciąga tak jak... No to tak. To od razu bierze do plecaka, tamto przyciąga. Więc to się, no, w miarę się, jak to się mówi, synergia robi, kiedy przyciągnie, kiedy przyciąga na odpowiednią odległość, to się zbiera. I tak. Pani diamentów, dropy tabliczka, bloki metali, komponent, to już tak. I tak. Tutaj najpierw powiem co do, się nie zresetowało. Najpierw tutaj, co do bloków, to jak widać mam parę bloków tutaj, no żelaza tego. Ja zużyłem, tu zaraz, tutaj tego zużyłem sobie trochę złota, a to zaraz. Jak widać bloki mam nieźle, nieźle poustawiane, a to dlatego, że po prostu miejsca nie miałem, więc tego używałem. I to sobie zmieniłem na bloki. I tak, kolejna rzecz, którą powiem teraz, bo zapomnę. Magazyn. Wreszcie się wziąłem za magazyn i jak widać tutaj już się robi. I w końcu jest zrobione. W końcu to podpiąłem też i to działa. I zaraz pokażę, że to faktycznie działa. Tutaj nie jest tego specjalnie rozbudowane. To idzie kabelek stąd tutaj dołem. I nie wiem jaki był problem, ale to najpierw podłączyłem i kiedy tamto najpierw podłączyłem te na dół i kiedy już te kable wstawiałem, to był problem, bo jakoś się usuwało, jak, jak próbowałem złączyć, ale jak już to usunąłem, te podłączenie, ten zewnętrzny magazyn, to te ustawiłem normalnie, to weszło normalnie i działało, więc nie wiem, co się stało.
Ale działa. Tutaj oczywiście jest to kabel stąd pociągnięte. Idzie tutaj dołem. I do skrzyni tutaj też. E, jak widać, użyłem ostatecznych koszy. I co mogę jeszcze powiedzieć? E, tutaj łuk będzie na dwa, a reszta rzeczy jest po trzy. Hmm, w razie czego będę to zmieniał. I cóż, co do tego magazynu to tyle. To jeszcze pokażę, że faktycznie jest coś sześćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt jeden tysięcy. Działa. I kolejne, to już chyba mogę iść na dół, tak? Bloki metali, magazyn. To i tak się wiąże z tym wszystkim, więc tak. E, jak robiłem te magnet, te beczki nederytowe, czy mówiłem o tym? Tak, bo mów-, bo robiłem be-, beczki magazynowe. Przepraszam, się mylę. E, robiłem beczki nederytowe. Przy okazji jeszcze potrzebowałem dużo diamentów. Jako że mm, tutaj diamentów trochę szkoda. Zresztą patrzę, chyba do czego innego potrzebuję diamentów, skoro robiłem taką farmę. Może nie. No cóż, e, zrobiłem parę tych beczek. E, złota bardzo dużo poszło. Żelaza mniej. E, miedzi całe szczęście poszło dużo, bo miedź to jest zaraz normalnie. I tutaj oczywiście normalne beczki za, poszło za drewno. Bo to właśnie było potrzebne te większe, że tak powiem, większe mój farmę drewna. I tak, pierwsza rzecz, jak widać, tutaj sobie ustawiłem diamenty, żeby mieć. Druga rzecz, tutaj, jak widać, pozbyłem się jednego magazynu. Tutaj tych beczek zmieniłem je. I tutaj będzie te beczki można odczepiać i przyczepiać, jak widać. I tym można też to wziąć, ponieważ beczki są osobną, osobnym elementem. To przedstawię to tutaj, będzie łatwiej. Ok. Nie trafiłem. O właśnie. Beczki są osobnym elementem, ale jak... No, niszczę. Jak je przyczepię, to już działa normalnie. To włączę na chwilę. To jest normalnie się przyczepi i to normalnie działa jak magazyn, więc ja już sprawdzałem, przynajmniej na mojej wersji gry.
I tutaj sobie przygotowałem, zmniejszyłem to odległość, żeby te beczki móc tutaj sobie włożyć. To dlatego, że jak widać, tutaj ten pierścień jest za mały, żeby to pomieścić. Przy czym przesuwanie tego do środka będzie dla mnie problemem, ponieważ chcę mieć tu miejsce na bogato, żeby było. I tutaj, jak widać, to przesunąłem do przodu. To tylko wystarczyło przesunąć, więc nie ma żadnych problemów. Z tego będę musiał niestety zrezygnować, ale to nie będzie problem. Tutaj co do tego wycudujemy. I cóż, sobie teraz przypomniałem, że miałem coś powiedzieć o tym rudach tutaj. Jako że kopałem w poprzednim odcinku, e, kompletnie o masie rzeczy zapomniałem, dlatego takie dogrywki robiłem. I teraz już przypomniałem, że faktycznie tutaj jeszcze dopowiem. E, jak używam tutaj wierteł nederytowych z jedwabnym dotykiem, to dzięki temu też mogę zdobywać rudy z Terramity. E, dlaczego o tym mówię? To dlatego, że Terramity posiada specjalny rodzaj rud, które można wydobywać tylko ulepszonym kilofem. Dlatego właśnie był mi potrzebny kilofy właśnie tutaj z takim ulepszeniem, z Terramity ulepszeniem. I te kilofy jeszcze lepsze w przyszłości będą. Będzie można zrobić. No, pokażę, jak się pickaxe pisze. O właśnie, to powinno pisać, co może wykopać. I tutaj na koniec, tak, tutaj te Purified Ore to jest już najlepsza możliwa ruda chyba. To już, to, to już są prawdopodobnie najlepsze kilofy, te trzy. O właśnie, jak widać. Obrażenia też to pokazują. No i tak, dzięki jedwabnemu, jedwabnemu dotykowi i tym e, najlepszym e, wiertłom, to można to wykopać. To będzie oczywiście blok, ale można wykopać. Te właśnie te Profinement też, więc fajnie. To o tym zapomniałem w poprzednim odcinku powiedzieć. A teraz następny. A jak widzicie, tutaj dalej kopałem. Teraz macie screeny, jak tutaj wykopałem trzy pod rząd, rzędy. I muszę przyznać, że to było trochę roboty przy kopaniu tego, tych rud, które zostają. Ale ogólnie dobrze idzie. Tutaj jeszcze, jak widać, wody już nie ma. Zakopałem. To po to byłem po gąbki. I jak się okazało, dla mnie strażnicy już nie są problemem.
Zresztą widzicie, jak się tam bawiłem. I co mogę powiedzieć? To tak, dzięki tym wszystkim ulepszeniom, które mam obecnie na sobie, strażnicy nie zadają mi obrażeń oraz mam ich na hita, przynajmniej tych podstawowych. I okej. I tam sobie zdobyłem, jedna była forteca, że nie pamiętam jak się te pod wodą nazywają, świątynię właśnie. Jedna świątynia była właśnie pusta, nie było gąbek, ale niedaleko znalazłem drugą i była. Już spokojnie znalazłem te gąbki i fajnie. I co jeszcze? Jak poszedłem w tamtym kierunku, czy ja tu jeszcze coś potrzebuję? Hmm, chyba nie. Poszedłem w tamtym kierunku, oczywiście, i znalazłem właśnie, jak widzicie, tą wieżę. Tutaj są te koordynaty, co mi tam chyba widać nawet. I stwierdziłem, że teraz będę powinien się szykować na tą wieżę. Zamiast jeszcze póki co i tak nie będę mógł się bawić w spawnery, więc ta wieża będzie akurat sam raz, żeby pójść. I gdy już tą wieżę będę miał zrobioną, to co, to będzie się bawił jeszcze mocniej. Ale dobra, kopałem diament. A właśnie, bo jeszcze diamenty kopałem. Żeby te diamenty mieć, to nie tylko farmy zrobiłem, ale też kopałem je. Jak widać. I tam się też, o, to zapomniałem całkowicie, całkiem sporo rzeczy zapomniałem, co tu się działo. Ale tutaj na górze chyba już nie mam nic, to pójdę na dół i to powiem. Więc dobra. I teraz przynajmniej muzyka mi nie działa. No jak miło. Dobra, ale tak. A jak kopałem te diamenty, to poszedłem sobie tutaj oczywiście tego dołu, co tu miałem. I całkiem dobrze szło mi kopanie tych diamentów. Ich dużo nie było, ale wykopałem całkiem sporo. Mam dwa staki, mi się wydaje. Tam są też diamenty. Ale problem był to, że tam się mega spawnują ogry, orki i ich tam było masa i tych kompletnie nie mogłem znaleźć grzybów, żeby ich się pozbyć i no tak zostało. Trudno się mówi. Jeszcze coś tam widać właśnie te profanum ore. I co jeszcze, to te właśnie beczki dodałem do koparki. I tak, taka jeden taki przejazd starczy na zapełnienie w niecałości jednej beczki. Więc takie trzy przejazdy to były jakieś trochę ponad dwie beczki, mi się wydaje. Jeszcze tego się nie pozbyłem, bo tam sporo miejsca jest. Tak mam dziesięć beczek, więc całkiem sporo. I tak, tabliczki, a, tabliczki dropią po prostu z orków, co mnie zdziwiło.
No właśnie. Bo tu się patrzę. Tutaj. Kogoś to wziąłem. I się dziwię, że tabliczki mam. Się bałem, że to coś zniszczyłem sobie. Ale nie, z orków wypadają. I tak. Z nowinek to tyle. O ile się nie mylę. Tak. Tyle powinno być. Jeszcze muszę oczywiście, jak widać, plecak posprzątać po tym kopaniu. Są tylko cztery. To muszę powiedzieć, że to, co dzisiejszy odcinek, to jest jakieś cztery pięć godzin gry. A wydaje mi się, że, że zrobiłem sobie sporo. Dobra, i to by było na tyle. Ja jeszcze trochę opowiem, bo chcę się wygadać. Ale jeżeli was to nie interesuje, to żegnam. A ci, którzy nie mają co robić i chcą słuchać mojej paplaniny bez sensu, to zapraszam. Więc tak, myślałem, żeby nie robić teraz w moim okresie, w tym moim okresie filmików. A to dlatego, że teraz będę, jestem oczywiście leniem i idiotą i wszystko zostawiam na ostatnią chwilę i nie wierzę, że skończę ten licencjat na czas, ale będzie trzeba. Na przykład dzisiaj zrobiłem, dwie godziny robiłem i muszę przyznać, że faktycznie po czterech godzinach pracy to praca idzie bardzo szybko, ale to musi się naprawdę rozgrzeć. A jak tak zaczynam, to naprawdę jest trudno. I jako że do licencjatu też zacząłem te filmiki nagrywać, żeby zacząć mówić, żeby się przyzwyczaić do mówienia, to tak trudno jest. Myślałem, żeby teraz sobie opuścić. Mam zapas filmików, obecnie jestem na siódmym odcinku maratonu, wrzucam. A więc w następnym jeszcze trzy odcinki, później tydzień przerwy i wrzucam raz na tydzień. Więc łatwo sobie policzyć, jak to jest. Mam już zapas zrobiony do końca czerwca filmików. No, łatwo wyliczyć. Patrzę na to, który to jest odcinek. I myślałem, żeby nie nagrywać już, ale sobie w sumie myślę, że i tak nie będę robił licencjatu, bo jestem głupi. Poza tym nie będę też siedział tak i nic nie robił. A to, że mówię, to i tak się przyda mi, bo w końcu trzeba tą pracę jakoś obronić. A jak ktoś nie wie, to trzeba wtedy zrobić dosłownie prezentację. No, niektórzy zrobią prezentację, niektórzy po prostu mogą sobie opowiedzieć. Więc będę musiał się nagadać. I po to właśnie były te filmiki. I po to właśnie teraz też będę te filmiki ciągnął. Mimo że w następnych to, to prawdopodobnie ośmiu odcinkach nic y, się nie wydarzy i nie będę zbytnio nic robił. Więc tutaj trochę ostrzeżenie i przeproszenie za to, że jeżeli ktoś liczył na to, że będzie coś ciekawego. No to z mojej strony to tyle. Ja się żegnam i cześć.